No ale po co? Mało ci pocisnęli na TikToku?
Że co?
No, że krzyczysz, jakieś robisz, kur...
Kto to powiedział?
Cisną ci, czeku, prawda w oczy kole.
Kto? Kto mi ciśnie?
Cisną cię na TikToku mega ogary, stary, żeby to co...
Jakie ogary?
Kogoś to śmieszy?
Chodź to bawi?
Ludzie się boją. Idzie.
A jaką ma koszulkę? Filipa Play.
Ale kieta!
Fajek, poczekaj, miałem całą paczkę fajek. No z sześć? Z sześć człowieków jak do mnie podchodzi.
Ty to diamenty są?
Ty.
Hmm. Ej, nie no, dobra.
No! Swarowskiego.
Dobra, dobra, how much is your Poczekaj, poczekaj, bo ja przejeźdź.
How much is outfit?
How much mi outfit? To są buty od Malika. Malik ściągnął stylówę, dzisiaj dałem.
Poczekaj, poczekaj. Ile?
Prada, Thundery. siedem euro na w Turcji.
Okej.
Serio?
siedem euro.
Dobra, spodnie.
Poważnie ci mówię. Spodnie to już były.
Kogo to co spadnie?
No ile kosztują?
Disguerda.
Zagwerda.
Disguerda, okej. Ile, ile?
Ale spodnie kosztowały pięćdziesiąt pięć euro, także spokojnie, jak na podróby, spokojnie.
Okej.
A koszuleczka y, z Ali za sto osiemdziesiąt.
Undefeated.
Float me waiter, tak jest. No i chuj.
Pokaż, obróć się, obróć się, obróć się. Dobra, bo jeszcze sikor i kajdan. Kajdan to chyba ze sto koła kosztował.
Kajdan nie, dziewięć stówek.
Co?
No to jest pozłacane tylko, no dziewięć stów.
Jakie dziewięć stówek to z ice stuffu jeszcze za sto złotych?
Nie, no pozłacany, co ty?
Jakie dziewięć stówek to jakieś człowieku?
Jakie dziewięć stów, człowieku?
No tyle, no to przepłaciłem, kurwa.
Swarowski.
Ja chuj. No, gdzie idziemy?
Kurwa. Co cię tak przeraziło? Cześć, witajcie w stronie wasi ulubieni recenzenci jedzenia. Dzisiaj oczywiście prosto z Warszawy Wschodniej Mateusza Gesslera trafiliśmy do Poznania na dworzec i tam przetestujemy, jakie pyszności dla nas przygotują.
Tak jest. Tutejsi kucharze.
Tak jest.
Zapraszam. Nie, nie, nie. Jest, jest.
Jest, dobra, proszę bardzo.
Poczekaj, poczekaj.
Zamknięty. Co?
Co zamknięte?
Nie wierzę, że ty tu jadłeś.
To jest największy frajer. Ten?
No został ten. Ej, ty, to jest ta żabka nano, człowieku.
Że nie ma nikogo.
Jaka żabka?
Że samoobsługowa.
Jak?
Cześć.
Łysy, wejdź do żabki, zobaczymy, czy wyjdziesz.
Poczekajcie, zbliż kartę.
Dobra, łysy wchodzi do żabki nano.
Masz coś na koncie?
Kurwa, nie idzie tu normalnie wejść jak biały człowiek? Normalny?
Jak kto?
Kurwa, jakiś normalny Polaków wziął.
Tak jest, ziomek. Wielkie pozdro dla ciebie. Le, le, kolejo, le, le, kolejo, le, le, kolejo, le, kolejo, kolejo.
Drzwi otwarte, drzwi otwarte, wjeżdżasz.
Jedziesz, jedziesz.
Wow, jestem sam w sklepie!
Zamknij, zamknij.
On nie wyjdzie bez karty ani telefonu.
Nie wyjdzie, nie wyjdzie, nie wyjdzie. Nie wyjdzie. On normalnie on wygląda tam jakby, jakby stary, jakby to była jakaś atrakcja miasta Poznań i żebyś tego oglądać.
On nie wyjdzie. On nie wyjdzie.
Patrz, są reakcje, patrz, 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 idzie. Patrz. Patrz, patrz, wy, wyjście. Zobaczmy tutaj dobrości. Jakieś bułeczki. Jakieś rogaliki marcińskie.
Dobra, co jemy?
Ja se biorę.
No co?
Nie, nie, ja zamawiam wszystko.
Wszystko.
Buce, tortilla i boks.
I boks.
Ja mi się odechciało jeść, panowie.
Wziąłeś ten sos?
Jedz całe. Jedz, jedz, tu masz, dalej.
No jest chyba w porządku.
Pokaż.
Meanwhile.
Kurwa.
Idę, idę, trzymaj.
Łysy, nie wyrzucaj tego, bo my to będziemy też... <laughs> Łysy niż...
Chodźcie, tu walisz szczochami.
Ale... <laughs> Nie ma tuneta.
Kurwa, tu są szczochy. Dawaj.
Nie ma tuneta i jebie tu szczyną.
Szyny, szyny.
Chodźcie na górę. Wzięliśmy trzy rzeczy. Pierwszy to jest kebab w bułce. Łysy już kurwa zjadł całego.
Ale...
Zaraz będziemy testować, spokojnie.
No jeszcze
Drugie to jest tortilla, z pozoru kebab tak jak wygląda jak żygi, to jest koniec. Tortilla z pozoru wygląda normalnie. Ale co kryje jej ponury
Zawartość.
środek i mamy jeszcze boksa.
temperament? I mamy boksa.
A tu widzę kulinarne...
Dobra, no te...
Mmm.
Testuj tą tortilkę, bo ja gryzłem też ją.
Mmm. No, jedziesz, Patryk.
Ale jebie tą surówą, czeku, tak?
Ta suruwa. Ta,
Kurwa.
Mmm.
widzowie, tam było ze, no nie wiem, no tam było kurwa trzydzieści stopni
Ale...
Więcej.
więcej.
Ale...
I ta surówa tam leży.
Ona jest tam kurwa zjechana w chuj, no.
Ewidentnie czuć zapach starej surówki i ewidentnie czuć zapach mm, takiego mięska, takiego wiecie, mm, mało przygrillowanego, aczkolwiek, no spróbujemy, no spróbujemy, no bo co nam szkodzi? Mm.
Tu już był gryz też.
Mm. Nie jest to pierwsza klasa, aczkolwiek, no nie wiem.
Tortilli dwa na dziesięć.
Kurwa, surowe znowu, ja pierdolę.
Wiesz co jest najgorsze?
Co?
Mięso jest...
Otoczka miejsca, bo ja, panie, jakbym to zamówił i był głodny, to bym to zjadł bez zastanowienia, nawet jakbym czuł, że jest coś nie tak. Ale że byłem tam i wiedziałem, jakim to jest kurwa, jak jest zrobione, jaki tam jest Saigon.
Jak zrobione, ale widzisz... A widzisz ten sos, że on nie jest nawet ostry?
No jest czasami...
Są frytki.
Tu, to łysy zjedz, proszę cię, zjedz to. Zjedz to, zjedz,
Dalej, przestań, no dalej!
O kurwa, nie. A co to są małże?
zjedz to, proszę cię.
Co to są małże?
Dalej jedz!
Ma,
Co to jest?
Jedz dalej!
zjedz, zjedz.
Jedz dalej!
O kur...
Czekaj, masz to, tu już masz na widelczyku.
Co to jest?
Jedz!
Jedz.
Jedz! Nie możesz wypluć, dawaj. Jedz! I gryź, gryź, gryź! Nie, proszę cię! Gryź, gryź, uspokój się.
Stary, to jest normalne mięsko, jedz.
Uspokój się, uspokój!
No jest surowe, no ale chciałem, żebyś testował. Czyli op opinia jest...
Mówię, że to jest surowe.
Yy...
Nie, dobre, dobre, polecamy. Polecamy. Jaki to był kebab? Engine... Jaki?
Nie powiem mów nas.
Nie mów, nie mów.
Niedobry.
Stop! No! Tortilla na koniec, tortilla na koniec. Jak ty chcesz sobie w życiu poradzić, jesteś w stanie kebabika zjeść, kebabika.
Nie podpuszczam mnie, kurwa.
Kebabika nie potrafię zjeść, jestem łysy pro. Łysy pro.
Nie chcesz, to nie musisz jeść, no posprzątamy to.
Nie, nie. Bo to wygląda jakby... Ja nie powiem, jak to wygląda, nie?
Kurwa, czemu tak szczyną wali do chuja?
No jak kurwa, przyjrzyj się, przyjrzyj się. Ty myślisz, że to jest żółte z wyboru?
Dobra, nie wiem.
<laughs> No myślałem, że taki jest pattern.
Szczochy.
O.
Nie no, to jest typowe żarcie z dworca, nie?
Ale szkoda, że tamta baza, bo ja bym chciał więcej, burger, wiesz o co chodzi. Sam kebab to chuj, bo widzisz, no kebab miał surowe mięso i nieświeże surówki, ale może burger byłby dobry, wiesz o co chodzi.
Ale nie no, w ogóle mnie nie wkurwiaj. Nie no, wiesz co? Ale bo
Przepraszam. Jedź stąd, jedź stąd, jedź stąd, jedź stąd.
Ty, ona ma kitel, a ty, ona ma kitel lekarski.
Cicho tam, nic nie gadaj, łysy, ty lepiej, kurwa, co ona ma.
No ona jest ze szpitala, stary, czemu uciekła? Może ma kitel.
Dobra, co ty gadasz, kurwa, pół
Co ty gadasz?
No zobacz.
mózgu, no nie ma żadnego kitla, kurwa, to nie jest jakiś,
Co? Nic nie ma kitla, debil.
No czemu nie?
kurwa, pyrkon.
A nie ma, a ja mam...
Zamknij ryj!
Zam...
Ja chodzę we flejcie, medwedierze.
<laughs> Lepsze... Jak?
Co?
Floyd, ten bokser.
No, czyli jak?
Floyd Mayweather.
Fly my water?
Mayweather.
My water, yes.
Mayweather.
Siemano, z tej strony mister Krycha, właśnie ze mną jest mister Kryszka
Idziemy. mister Christian.
<laughs> i mister kurwa Krystian. Będziemy jechać teraz do Max Burgera i zamówimy tam największego burgera, jaki jest możliwe. Oczywiście prosimy, żeby go podzielili i zjemy go na trzy osoby, czyli wszystkie dodatki.
I refren. Raz, dwa, trzy.
Murzyni tańcują, płynie noc.
Murzyni tańcują. Siemanko, witamy na kanale Merganiego i słuchajcie, dzisiaj zamawiamy Premium Max Burgery. Niech one będą tak wypieszczone jak z całego menu. I zamówimy burgera, ale będzie... Czekajcie jeszcze raz. Poczekajcie, nie, utnij to, utnij to.
Z tej strony Łysy Pro, to też raz, Łysy
Cięcie, no.
Utnij to.
Pro.
Z tej strony Łysy Pro i słuchajcie, jesteśmy na kanale u Merganiego i dzisiaj zjemy największe burgery w całym mieście i będą tak wypieszczone, tak najlepsze, tak super zajebiste i trzydziestocentymetrowy potwór wjedzie do naszych ust.
Kurwa, co jest? Który tu wisi ty?
Przestań, przestań, nie rób, nie rób wstydu.
No! Gdzie jest kurwa to wejście obok? Gdzie jest to wejście? Gdzie on jest kurwa, ten Marcin?
Oj.
Tu jest? Dawaj łysy!
Marcin, ten Marcin co mnie
Idziemy z nim, dalej, dalej,
Daj!
wyzywał, co mnie wyzywał.
jazda.
Kurwa, dawaj go! Kurwa, w drugim ciele miesiąc tak robię. Ej! Cztery osoby go składały.
Tak?
<laughs> Ja.
Unboxing. I ty to zamierzasz zjeść całe?
Nie, chyba nie da rady.
No jak, już się podjąłeś.
Awokado, bekon cztery sztuki, czerwona cebula, kulki cebulowe, ogórek cztery sztuki, kiszony cztery sztuki, papryczka jalapeno pięć sztuk, piklowana czerwona cebula, pomidor cztery, mięsa po sto czterdzieści gram, ale tu,
Pokaż to.
Ej, bo już już rozjebało.
ale tu jest ich siedem.
Jedziesz z tym.
Jo, to nie jak ty.
Oj, frytki dali.
Jeszcze fryteczki, Kuba.
A ja jem skrzydełka i frytki, to jest o, o kurwa, z serem, człowieku.
Proszę bardzo.
Prawda? Opierdolisz to całe? Nie ma chuja, stary.
Nie zjesz tego.
A to ładnie zrobił nadzieję,
Gdzie?
że zje.
Gdzie?
Czekaj.
Zjesz to. Zapytam się, ile to ma kalorii, nie? Kurwa, przecież to ma stary... To ma z trzy i pół tysiąca kalorii.
Jak ten... Jak nastawienie po kurwa paru gryzach?
Co mówisz?
Zobaczymy.
Na dworcu lepsze, nie? Wątpię.
Ej, ale w maku bym takiego nie zrobili nam.
Nagecik.
Problem jest taki, że są chuj na żart.
No. piętnastocentymetrowy potwór. Patryk wiedzie do twojej buzi.
No na dworcu lepsze? Ale chłop, jak ty to jesz? Weź to złap i opierdalaj, żeby to jakoś wyglądało na streamie, ty se kurwa warstwami jesz.
No.
Zara górę zjadłem.
Ale góry w to nie mieszaj.
Lecę.
No masz. <laughs> Już nie może. <laughs>
Może i zje, ale będziesz musiał go odwieźć, bo bębena mu kierownicę będzie haczyć. Dobra, lecisz, to już się kameruje.
Czop, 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 czop.
Tak jak łysemu, kurwa, jedziesz!
Mmm, cztery mięska. Mmm.
Ile? Sześć.
Sześć.
Siedem.
I dali te sosy?
Ja pierdolę.
Jakie to są sosy?
Patryk przykrył tym. Tu są sosy, ty. Proszę bardzo.
Dziękuję. I ta muzyczka, piękne, piękna kolacja, panowie.
Pięknie. Co jest, Patryk? No kurde.
Zjesz go, ja wiem to.
Pizzę pięćdziesiątkę jesz, a co ty tam?
No.
E, no nie rób lipy.
Właśnie co ja zjem?
Basicowe to co ty?
Pierdolę to.
No ja...
Pierdolę to, w imię czego? W imię czego?
No stary...
Kurwa, już mnie brzuch boli, chłopie.
W imię legendy będzie stary shot z tego na YouTubie.
Patryk. Dokładnie.
Mam co zjeść?
Stary, zasłysz czegoś dobrego, a nie jakieś box, stop.
Ale kurwa, doping, doping.
Patrzę to. Pod... Patryk się wkurzył.
Jedziesz.
Jedziesz.
Na luzie, stary.
Nie, zgam to.
Mm.
Bez problemu.
To jest tylko w twojej głowie. Ty to normalnie, normalnie zjadasz.
No już prawie zjadłeś tej, mordo. Prawie zjadłeś.
Ale ja chuja stary, to jest straszne, kurwa.
Nie zjem.
Zżygam się, zżygaj mi się. To jest samo kurwa mięso. Pij!
Przecież tak będziesz brudny.
Opi! Dawaj, łysy!
Ona się wstrzymała, daj mi, bo na dole jest. Nic nie... No co to jest? Co to?
Hello, my friend!
Hello, my friend. Złota karta, Patryk Bandurski.
Stary, wrócisz. Tylko nie zaśnij za kierownicą, bo ci cukier wyjebało.
Patryk, a co ci do, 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 ej, <laughs> gąbli?
Nieźle ci wyjebało cukier, człowieku. Wyobraź sobie, że teraz zapadasz w piękny sen. Jak niedźwiedź i budzisz się dopiero jak zima minie.
I teraz... O. A ty kierownicę może brzuchem prowadzisz.
<laughs>
Już nie takie świeczki gasił.
Stary, luz, jak będziesz zasypiał, to złapię za kierę.